Myślę, że nie będziemy tutaj bili piany o tym, że 15 lat i następne 15 lat. Będziemy mówili o tym, co my tutaj robimy i do czego ludzi zapraszamy. I to właśnie my, pamiętam, parokrotnie zwracaliśmy się do pani marszałek, żeby wreszcie postawiła namiot na przystanku Woodstock. I od 2 lat on stoi i mnóstwo ludzi tam przychodzi oglądać. I ludzie chcą wiedzieć, gdzie są, z kim rozmawiają, o co w tym wszystkim biega, czy nawet jest tutaj praca, czy co tu można uczyć się, czego można się uczyć, co można studiować. Więc ja myślę, że to jest sensowne, a jesteśmy bardzo mocno związani z tym miejscem, chyba od samego początku, niemalże. Cała historia przystanku Woodstock, najpiękniejszego festiwalu na świecie, jest związana z ziemią lubuską. Więc myślę, że oprócz tego, że będziemy rozmawiali z młodymi ludźmi, to rozmawiamy także z gospodarzami tego miejsca, a mamy plany ogromne na przyszły rok i bardzo liczymy na pomoc także tutaj i pani marszałek, i pana wojewody w tym, żeby to realizować. No nie chcemy stąd wyjeżdżać, chcemy tutaj być. Nie. Ale to, co u nas się realizuje, to się realizuje dzięki temu, że ludzie chcą coś robić. No, chcą być w pokojowym patrolu, pilnować, chcą robić różne akcje, chcą słuchać muzyki, chcą posłuchać, co mają nasi goście do powiedzenia, a mamy już jednego noblistę na pewno, pana Muhammeda Yunusa. Za moment będziemy czekali, co nam odpowie Dalaj Lama. Czyli to miejsce się tak niezwykle zmienia, że o tym właśnie mówimy. Róbmy coś fajnego, pozytywnego, co pozostanie w was. My stąd wyjedziemy. Będziemy w Warszawie, a wy będziecie tutaj. Jeżeli to was zmieni, to już jest super. I tym miłym słowem na wtorek. Pożegnam się ze wszystkimi i pędzę.